Na nową konsolę odpalić. Ty to odpalić.
Jo, siemano, z Nikodexon się gramy sobie w Tikkena. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, żeby nie przegapić żadnych innych powiadomień i gramy w Tikkena. Czas. Go.
Zmiana, zmiana, zmiana.
Będziemy tak nagrywali co najmniej 2-3 rundki. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba na moim kanale. King. Kyo. Nagramy tylko dwie rundki, więc odcinek będzie bardzo krótki. Tak. Dobra, teraz to sobie pogram. Jak to było to? Zobaczycie, jak prawdziwy mistrz gra. Tak, jestem tym robotem, tak. Ja nie jestem tym babą, dobra. Boom! Tak, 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 boom!
Nikodexon rozwalił kolejnego, jakby co, nie przedstawiłem się, jestem Nikodexonem, kolegą, będziemy tą serię nagrywali razem. Więc jakby to on jest mistrzem, ja nie chcę się pokazywać najpierw, gdzieś tak na 10 odcinkach nie będę się pokazywał.
Jeżeli wbijecie za 10 odcinków 15 tysięcy łapek w górę, to się pojawi.
Więc No i Nikodexon przegrał z jakby z Cicho.
Skos Vera i ty.
Jakby on przegrał z jakby z grom i w ogóle. O, teraz Kiciuś z
Lecimy.